Cześć kochani, to ja z tej strony Lenia LPS. Dzisiaj zapraszam Was do nowego odcinka na tym kanale. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać moją LPS Pop kolekcję 2019. Wiele osób z Was się pytało, gdzie kupuję pet shopy, za jaką cenę, no ogólnie takie rzeczy. Także dzisiaj spróbuję Wam to przybliżyć. Zaczniemy od rodzaju pet shopów, których mam najmniej, a potem pójdziemy do jak największych. Dobra, zaczynamy. Pierwszym mogę powiedzieć, że rodzajem jest coli. Mam tylko jedną figurkę tego szarego koliego. Ma przeźroczystą rurkę. Szary bądź niebieski magnesik, jak kto woli mówić. I jest z 2007 roku. Jest to coli o numerku 363. Jego stan uważam za bardzo dobry. Dostałam go w prezencie na Wielkanoc wraz z jednym spanielkiem, który jest niestety fejkiem. Dostałam go w sensie, że cena jego to była bodajże 90 zł. Został on zamówiony, nie pamiętam już dokładnie gdzie, albo na Allegro, albo na OLX-ie. Jest to mój pierwszy coli w kolekcji. I w sumie to jedyny. Dostałam tą figurkę w prezencie na Wielkanoc. Kosztowała ona 90 zł. Ta figurka została zakupiona bodajże bądź na Allegro, albo OLX-ie. Dostałam tą figurkę w 2017 roku i był to mój pierwszy pop. Ten coli ma na imię Jeff. Drugim rodzajem figurek są spaniele. Jest to spaniel z wymianki, wymieniłam się z moją przyjaciółką za jednego takiego brązowego koliego. Tak się prezentuje ta figurka. Myślę, że stan ma dobry. Jest oryginalna, ma przeźroczystą rurkę, tylko tego teraz nie widać, bo ma rdzę. Ma również szary bądź niebieski magnesik. Jest z 2006 roku. Jest to spaniel 575. Jak już wcześniej wspominałam, jest on z wymianki. Moja koleżanka dostała go w oryginalnym opakowaniu. Także nie znam ceny tego pet shopa. Ten spaniel jeszcze nie ma imienia. Piszcie propozycje w komentarzu. Trzecią figurką jest oto ten spaniel. Dostałam go razem z tym coli, tylko wtedy nie wiedziałam, że to jest fake. O, tak on się prezentuje. Nawet nie mogłam zobaczyć, czy ma przeźroczystą, czy białą rurkę, ale teraz już wiem, że ma białą rurkę. Ma dziurkę.
I jest podobno z 2006 roku. Stan mogę powiedzieć, że uważam za dobry. Jest to wariant Spaniela 672. Aż jest mi smutno, jak wypowiadam cenę, ile za niego dałam. Znaczy, moi rodzice za niego dali. Za fejka zapłacili 120 zł. Jakaś paranoja, prawda? Trzecie w kolejności są jamniki. Jest to LPS walentynkowe o numerze 556. Tak się prezentuje. Jego stan uważam za zły. No, umówmy się, nie jest najlepszy. Ma przeźroczystą rurkę, tylko jest trochę pokryta rdzą. Również posiada dziurkę i jest z 2006 roku. Mam go z wymiany, także nie wiem, ile on kosztował. Tą jamniczkę w sumie to z chęcią bym sprzedała. Jeżeli ktoś by był zainteresowany, piszcie na Instagramie LeniaLPS, dogadamy cenę. Ten jamnik nie ma imienia. Drugą jamniczką jest Sophie, tak ją nazwałam. Jest, uważam, że w bardzo dobrym stanie. Ma jedyne złamanie, zmazane tutaj na ogonku i tutaj przy nosku. Ma przeźroczystą rurkę, dziurę w łapce i jest z 2006 roku. Ten jamnik jest jedną z moich ulubionych figurek. Zakupiłam tą jamniczkę na OLX-ie za około 90 zł. Jest to jamniczka 1491. Ostatnim jamnikiem w mojej skromnej kolekcji jest oto ta paskuda. Tak, paskuda, umówmy się, ona jest ohydna. Jest to oczywiście fake. Mam białą rurkę, dziurkę i podobno jest z 2006 roku. Jest to dla mnie ohydna podróbka. Dostałam ją na urodziny wraz z jednym dogiem niemieckim. Została ona zakupiona za 54 zł. Kupiłam ją, znaczy moi rodzice ją kupili na bodajże Allegro. Stan mogę powiedzieć, że jest dobry, a więc idealny. Nie ma imienia i myślę, że niech tak pozostanie.
Kolejną kategorię otwiera ten dog niemiecki. Prezentuje on się tak, myślę, że jest w bardzo dobrym stanie. Ma przeźroczystą rurkę, biały bądź szary magnesik i jest z 2007 roku. Jest to oryginał. Jest to zarówno moja jedna z ulubionych figurek. U mnie, szczerze mówiąc, nie ma jeszcze imienia, każdy go pewnie kojarzy z serialu Popular. Nazywał tam się Tom. U mnie kiedyś nazywał się Fridan. Tak, żebym była bardzo zadowolona, jakby ktoś wymyślił mu imię. Ten dog ma numerek 577. Został on zakupiony razem z tamtym jamnikiem poprzednim. Jest to oczywiście oryginał. Moi rodzice za niego dali 120 zł. Drugim dogiem w mojej kolekcji jest oto ten Jaden. Jego stan, no, uważam za dobry. Jest to dog niemiecki o numerze 184. Dali za niego 90 zł. Mogę też stwierdzić, że to jest jakby taka trochę przeróbka, bo dorobiłam mu, no takie, może powiedzieć, rany. Ma przeźroczystą rurkę, szary magnesik i jest z 2007 roku. Jest to dog niemiecki o numerze 184. Został on zakupiony na platformie OLX. Moi rodzice kupili mi go w prezencie na imieniny. Dali za niego 90 zł. Trzecim dogiem jest, każdy pewnie go zna pod imieniem Valax. Tak on się oto prezentuje. Uważam, że stan jego jest dobry. Ma przeźroczystą rurkę, dziurkę i jest z 2007 roku. U mnie ten dog niestety nie ma imienia. Piszcie w komentarzach propozycje na jego nowe imię. Został on zakupiony na szczecińskiej giełdzie. To, żeby Wam przybliżyć mniej więcej, jak to wygląda, mogę powiedzieć, że to taka garażowa wyprzedaż. Babcia mi go kupiła tak po prostu bez okazji. Jest to dog niemiecki o numerku 817. Jak już wcześniej wspominałam, został zakupiony na tej giełdzie. Moja babcia za niego dała 80 zł.
Ostatnim dogiem w mojej kolekcji jest oto ten Kalom. Tak się prezentuje, jego stan uważam za dobry. Jego wadą są takie dziwnie rozsadzone nóżki. Ma przeźroczystą rurkę, dziurkę w łapce i jest z 2007 roku. Jego stan uważam za idealny. Jest to dog o numerku 1647. Kupiłam go również na giełdzie. Dałam za niego bodajże 80 zł. Dział shorthairów otwiera oto ta shorthairka. Tak się prezentuje. Ma przeźroczystą rurkę, dziurkę w łapce i jest z 2006 roku. Jest to moja pierwsza shorthairka w kolekcji. Została ona zakupiona na OLX bodajże za 50 zł. Ta shorthairka u mnie się nazywa Yellow. Ma ona numerek 2194. Ta figurka nie należy do moich ulubionych. Drugą shorthairką jest oto ta shorthairka, mogę powiedzieć. Została ona przerobiona. Jak możecie się zorientować, zrobiłam jej to niebieskie oczko. Tak oto właśnie wyglądała wcześniej. Jest to shorthairka o numerku 790. Została ona zakupiona na OLX-ie za 70 zł. Ma ona przeźroczystą rurkę, niebieski bądź szary magnesik i jest z 2006 roku. Jej stan uważam za bardzo dobry. Niestety nie posiada jeszcze takiego stałego mi imienia. Czasami ją nazywam Mary, Mandy, no ogólnie imiona M. Możecie napisać propozycję imiona dla tego pet shopa. Kolejnym pet shopem jest oto ta shorthairka. Tak się prezentuje. Ma ona przeźroczystą rurkę, dziurkę i jest z 2007 roku. Jej stan uważam za odpowiedni. Kiedyś ta shorthairka była moim mega marzeniem, ale jakoś mi się już tak za bardzo nie podoba. Kupiłam ją również na giełdzie za 70 zł. U mnie jeszcze nie ma imienia. Możecie pisać propozycje imion w komentarzu.
Kolejnym pet shopem jest oto ten pet shop. Tak się prezentuje. Ma ona przeźroczystą rurkę. Posiada również dziurkę. I jest z 2006 roku. To shorthairka w sumie nie mam już pojęcia, o jakim numerku. Ale mogę powiedzieć, że to taki inny wariant pet shopa o im numerku 792. Tu wam pokażę jego zdjęcie. Pewnie myślicie, czemu wariant? Otóż ten pet shop na tym obrazku ma takie jakby paski na ogonku, a mój nie ma. Stan tego pet shopa uważam za dobry. Ten short hair nie ma u mnie imienia, możecie wymyśleć. Kolejnym shorthairem jest oto ta shorthairka. Tak się prezentuje, nie wiem czemu, ale jest to moje jedno z największych marzeń pet shopowych. Tak, można by to powiedzieć, że shorthair najbardziej dostępny, bo był z saszetki, jest moim jednym z największych marzeń. Trochę to by śmiesznie brzmi. Jest ona w bardzo dobrym stanie. Ma białą rurkę, ale to wcale nie oznacza, że pet shop jest fejkiem. Ma białą rurkę, ponieważ tak po prostu został stworzony ten model. Ma dziurkę i jest z 2006 roku. Zakupiłam go również na giełdzie za 60 zł. Nie ma u mnie jeszcze imienia, a bardzo mi zależy, żeby było jakieś kreatywne, także możecie pisać propozycje w komentarzach. Jest to shorthairka o numerku 2433. Kupiłam ją 2 tygodnie temu i mega się z niej cieszę. I teraz przechodzimy do tych bardziej unikatowych, mogę powiedzieć. Jest to shorthairka o numerku 391, a tak się prezentuje. Ma białą rurkę, szary bądź niebieski magnesik i jest z 2006 roku. Jest to unikatowa shorthairka, która chodzi po nawet 350 zł. Nie jest w idealnym stanie, ale mi to za bardzo nie przeszkadza, bo kupiłam ją za jedyne 50 zł. Jak za tą figurkę to jest naprawdę mało. Bardzo się cieszę, że posiadam ją w swojej kolekcji. W mojej kolekcji nazywa się Betty. Zakupiłam ją właśnie na OLX-ie za taką okazyjną cenę. Także nawet takie perełki możecie tam spotykać. W sumie dosyć niedawno ją kupiłam, bo z jakieś 3 miesiące temu.
I teraz przechodzimy do mojej maskotki kanału. Jak możecie się spodziewać, jest to mój ulubiony pet shop. Tak się prezentuje. Jest w stanie, nie boję się tego powiedzieć, idealnym, po prostu cudownym. Ma przezroczystą rurkę, dziurkę i jest z 2006 roku. Zakupiłam ją miesiąc temu, a nadal się z niej mega jaram. Kupiłam ją za, mogę powiedzieć, że absurdalną cenę, bo mało osób tyle daje za figurki. Zakupiłam ją na platformie OLX za 350 zł. Może i dużo zapłaciłam za tą figurkę, ale myślę, że była warta swojej ceny. U mnie nosi imię Sami. Jest to shorthairka o numerku 1120. Jak już wspominałam, jest w stanie idealnym. Jedynie ma tutaj jakby taki wgnieciony plastik. Tutaj taki jakby trochę zdarty lakier i taki fabrycznie wyjechane. Ale no, hello, to jest z 2006 roku. Każdemu może się trochę zepsuć. Dobra, to była już ostatnia shorthairka. Łącznie figurek LPS Pop posiadam 17. Miałam aż 28 figurek popów, tylko niektóre posprzedawałam, tam niektóre przerobiłam takie na customy i no po prostu nie warto było ich pokazywać. Także myślę, że przez osobę, która przez całe prawie życie nie zbierała pet shopów, po prostu się tym nie interesowała, tylko od roku, 2 lat zaczęła się nimi bardziej interesować. Myślę, że to jest dosyć pokaźna, pokaźna sumka pet shopów pop. Bo jak już chyba wcześniej wspominałam, nie miałam przedtem żadnego LPS Pop w mojej kolekcji. Dopiero się obudziłam, że hello, przecież pet shopy są fajne w 2017 roku, gdzie to było już kupę lat temu wycofane ze sprzedaży. Także właśnie. A więc to koniec już tego filmiku. Myślę, że filmik Ci się spodobał. Zostaw łapkę w górę, subskrypcję i miły komentarz. Pa, pa, kocham Was.